Hej, hej, witam Was kochani w nowym roku i pierwsze w nowym roku Reiki. Metoda naturalnego uzdrawiania. Cóż będziemy leczyć i kiedy? Zapraszam wszystkich chętnych na zabiegi jedenastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli już za chwileczkę, dokładnie w dniu nowiu w Koziorożcu. Wiecie, że często łączę energię zabiegową z energią faz księżycowych, czyli nowiu albo pełni, i też intencje bardzo często są poruszane przez obszary nowiu bądź pełni. Proszę tego nie bagatelizować. Często pytacie też, kiedy się oczyszczać. Najlepiej w pełni również oczyszczamy swój organizm z pasożytów. W pełni wszak, czego sama doświadczyłam, pękają pęcherze płodowe, rodzą się szybciej dzieci. W pełni yy, wszystko chce się z organizmu niejako wydostać, co jest yy, tożsame z cyklem rozwoju też yy, nie tylko <laughs> dzieci, wiem jak to zabrzmi, ale również pasożytów, i dlatego oczyszczanie z jakichś właśnie niefajnych mieszkańców w naszym organizmie również powinno się dokonywać w pełni. Natomiast w nowiu, w Koziorożcu, co warto zrobić? Co warto zrobić? Koziorożec, dziesiąty dom, dom ścieżki kariery zawodowej przede wszystkim. Jakie intencje? I zapraszam. Zapraszam na zabiegi właśnie w takich celach, które są zlokalizowane w następujących obszarach. Ojciec bądź autorytarny rodzic, kwestie wychowania, ale nie tylko. Wychowanie możecie też potraktować jako nauczanie, jeżeli jesteście wychowawcami i chcecie poprawić tę swoją energię relacyjną w kontekście wychowania, nauczania, czyli ojciec, autorytarny rodzic, wychowanie. Dalej kariera. Intencją może być na przykład nów, tak? Czyli nowa ścieżka kariery zawodowej albo poprawa w zakresie tego obszaru, wzmocnienie swojej kariery. Możemy też oddziaływać na reputację, na wizerunek publiczny, taki zewnętrzny, czyli szeroko pojęte życie zawodowe. Sprawy również w urzędach związane z biurokracją, zwłaszcza jeżeli coś bardzo tutaj wlecze się i ślimaczy, idzie zbyt powoli, bądź po prostu problem macie, na przykład z urzędami skarbowymi czy tam jakimiś innymi Borykacie się z biurokracją, z pomyłkami biurokratycznymi i tak dalej, to również zapraszam. I ogólnie też tutaj poruszony jest obszar w nowiu postępu Twoich celów i zamierzeń, czyli w ogóle warto sobie tutaj cel, zwykle jest to cel pracy, zawodu, obowiązków wyznaczyć i tego się próbować trzymać. Więc takie intencje to są intencje, które ja Wam proponuję. One bardzo pasują do nowiu w Koziorożcu, a zatem Reiki jedenastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ile osób przyjmuje? jedenastego stycznia zabiegi będą trwały od godziny jedenastej do piętnastej. Maksymalnie dziesięć osób przyjmę na te zabiegi. Wiadomo, że tutaj kolejność zgłoszeń może jedynie decydować, tak będzie i tym razem. Dane formalne będą w pierwszym tutaj przypiętym komentarzu pod filmem, czyli wiadomo, tak, te osiemdziesiąt złotych, tak jak zawsze. Tutaj obiecałam, że w nowym roku ta oferta promocyjna, bo jest to oferta promocyjna bardzo tania, ona się nie zmieni, bo ona rzeczywiście jest dla najbardziej potrzebujących. Osoby bardziej zamożne. Zapraszam na dłuższe zabiegi, skanowanie całego organizmu już w cenie regularnej dwieście sześćdziesiąt złotych. Natomiast to jest oferta promocyjna, którą od czasu do czasu właśnie przeważnie tutaj w czasie nowiu i pełni uruchamiam dla widzów i sympatyków kanału mojego. Też taka moja forma wdzięczności. Energię dla jednej pojedynczej osoby przesyłam na odległość dwadzieścia minut. Czasami jest to troszeczkę dłużej, natomiast, więc może być tam ten poślizg w tych godzinach zabiegów jedna dwie minuty, nie więcej. Godziny zabiegów dla każdej indywidualnej osoby będą podane późnym wieczorem, tak koło godziny dwudziestej, dwudziestej pierwszej, to znaczy to jest wczesny wieczór. <laughs> Późny z punktu widzenia już tego następnego dnia, o to mi chodziło, tak trochę skrót myślowy zastosowałam. Tak, godzina dwudziesta, dwudziesta pierwsza, dziesiątego stycznia będzie w zakładce społeczność taka, tak jak zawsze zresztą, lista uczestników Reiki, czyli wasze inicjały, imienia, nazwiska i co? I godziny, tak, tych zabiegów. Czasami pytacie, czy musicie być w tym czasie dostępni, bo nie zawsze możecie. Chociaż, chociaż duchem, chociaż nie tyle ciałem, co, co umysłem i duchem, tak? Naj, najlepiej byłoby faktycznie wyciszyć się, położyć, czy usiąść, uspokoić myśli, nawet zamknąć oczy w tym czasie, kiedy ja wysyłam tę energię. Być w takiej gotowości spokoju, przyjęcia tej energii, ale czasami nie możecie, to wtedy chociaż w tych wyznaczonych godzinach, w tych widełkach od do mieć taką świadomość i taką gotowość wewnętrzną przyjęcia tego, takiego wchłaniania tej energii, nie? Yy, powinno wystarczyć. I zwykle, zwykle tak się dzieje, że wystarcza. Reiki też potrafi działać z opóźnionym zapłonem, a nawet wcześniej, bo to jest jakby poza czasem i przestrzenią. Ja już to wiele razy miałam tego dowody, że na przykład w określonych godzinach ja energię wysyłam, a jakaś osoba czuje, czuje ją na przykład wcześniej, dwie godziny wcześniej albo dwie godziny później dopiero czuje, nie? Czasami w nocy spać aż nie może, bo takie, ta energia doładowuje. Więc to jest też dowodem na to, że to dzieje się poza czasem, nie? Wtedy, kiedy ta energia ma najlepszy do Was dostęp, to może być w czasie wysyłania, albo nawet wcześniej, albo później. Tak się bardzo często zdarza. Natomiast jedenastego stycznia, już po wykonaniu zabiegu, po wykonaniu zabiegu, każda osoba otrzyma na swojego prywatnego maila informację, w której ja po prostu opiszę efekt odbicia energii. Co odczułam w ciele, co widziałam, co zobaczyłam, jak ta, jak w trakcie przesyłania co się działo, jaka zaszła interakcja między mną a tobą, tak? Co jeszcze z takich ważnych rzeczy? Myślę, że to wszystko. Jak się zgłosić? Bo tu czas się liczy, prawda? Szybko piszecie, bo chcecie się załapać. Będzie do mnie też podany tutaj numer kontaktowy w pierwszym przypiętym komentarzu. Piszecie do mnie maila. Zgłaszam uczestnictwo jedenastego stycznia w Reiki. Moją intencją jest to, to i to. Aha, i koniecznie podajcie swoją datę urodzenia jeszcze, tak? Intencja plus data urodzenia. No i to już naprawdę wszystko. Także bywajcie, kochani, zdrowi, przede wszystkim zdrowi. I czekam na Wasze zgłoszenia. Papatki, takie P S postscriptum dzisiaj wieczorem myślę, że zdążę. Na kanale pojawi się dokładnie ten temat, króciutko o nowiu w Koziorożcu. Filmik postaram się jeszcze nagrać i opublikować. Pozdrawiam.